Kilka lat temu w gamie modelowej Toyoty zaszły zmiany. Model Verso zastąpił Corollę, Avensisa i Yarisa z tym przyrostkiem, ale chyba nikt nie zapomniał, że auto jest następcą najbardziej docenionego modelu marki, Toyoty Corolli. Toyota Verso nie powstawała jednak od początku. Zbudowany na zmodyfikowanej płycie podłogowej Avensisa samochód potrafi wprawić w zachwyt. Linia nadwozia jest delikatna, jednak kto chce, odnajdzie w niej odrobinę agresji. Naszym subiektywnym zdaniem auto jest udanym wyważeniem między kanciastą albo do bólu delikatną konkurencją. Zawieszenie jest dość twarde jak na minivana, co sprawia, że nawet na szybko pokonywanych łukach auto zachowuje się bardzo stabilnie i wyczuwalnie nie przychyla na boki. Minimalną podsterowność wyrównuje seryjna kontrola trakcji i stabilizacji toru jazdy. Zawieszenie dobrze wybiera nierówności polskich dróg, ale nie na tyle cicho, byśmy zapomnieli o ich istnieniu. Nie mamy zastrzeżeń do zestrojenia układu kierowniczego. Stawia on dość wyraźny opór i mimo wysokiej pozycji za kierownicą i dużych gabarytów auta nie musimy obawiać się dezinformacji na linii kierowca-nadwozie. Testowane auto napędza dwulitrowy silnik wysokoprężny o mocy 126 koni mechanicznych, współpracujący z sześciobiegową manualną skrzynią biegów. Pierwsze, na co zwrócicie uwagę wsiadając do Verso, to centralnie umieszczone analogowe zegary. Srebrny materiał o przyjemnej fakturze, użyty do wykończenia deski rozdzielczej, dodaje autu prestiżu. Ilość przycisków na desce rozdzielczej nie przeraża i opanowanie ich obsługi to kwestia kilku minut. Verso to mistrz adaptacji. W kilkanaście sekund możemy złożyć dwa rzędy siedzeń, otrzymując w pełni płaską powierzchnię, co zwiastuje koniec wynajmowania aut do przewozu większych gabarytów. Wszystkie mniej lub bardziej potrzebne przedmioty, które na ogół przewozimy w aucie bez problemu, zmieścimy w licznych schowkach. Oprócz typowych rozwiązań, dwie dodatkowe skrytki znajdziemy w podłodze, pod nogami pasażerów. Świetnym rozwiązaniem jest opcjonalny szklany dach, który urozmaici podróż małym pasażerom. Toyota oferuje udany, rodzinny model, któremu patrząc całościowo ciężko zarzucić coś oprócz braku finezji i polotu, ale to przecież kwestia gustu.